Cześć! Kolejny zakup to oczywiście przetwornica i chciałbym Was czymś zaskoczyć. I myślę, że wiele osób zostanie zaskoczonych pewnym doświadczeniem, które zrobię w związku z tą przetwornicą. Przetwornica, no w końcu kupiłem Green Cell. Green Cell trzysta watów, mm, chwilowa moc sześćset watów. Pure sinus, czyli czysty sinus. Przetwornica o czystym przebiegu sinusoidy. O co chodzi z tą, zaraz powiem. Natomiast jak to wygląda z tyłu? Podłączenie plus minus, ja to już sobie przykręciłem. Takie krokodylki, przeważnie to tak wygląda. Przód wygląda tak, gniazdo zasilania, włącznik, gniazdo U S B do ładowania na przykład komórki, smartfona i tak dalej. No, tak wygląda. Jest to ten symbol N I N V G C zero pięć, określona na stronie producenta jako wersja Pro. Kupiłem tą wersję Pro i teraz przejdę może, teraz przejdę może na stronę internetową producenta, to Wam to dokładniej pokażę, gdyby ktoś chciał podobną kupić. Dlaczego wersja Pro? A tutaj jestem na stronie producenta Green Cell. Przetwornica napięcia to jest ta, którą kupiłem, Green Cell Pro. To jest ta wersja, mówię Pro. Szukałem na stronie producenta właśnie tutaj, co oznacza Pro. <laughs> No to tylko tyle, że jest lepiej wykorzy-, lepiej wykonana, z lepszej jakości materiałów, co niezbyt dobrze <laughs> świadczy o pozostałej serii, skoro lepszą prostownicę, prostownicę, przetwornicę, no, umieszcza się znaczek Pro. Przetwornica napięcia inwerter Green Cell Pro dwanaście woltów, trzysta łamane na chwilowe sześćset watów, czysta, czysta sinusoida. Tak, cena tutaj sugerowana jest dwieście pięć złotych, no około dwieście złotych, trochę poniżej można kupić. Tak to właśnie wygląda. W specyfikacji kod produktu I N V G C zero pięć. Tak ta wersja Pro jest tutaj w specyfikacji określana. W pudełeczku znajduje się, właściwie to się nic nie, nie znajduje, <laughs> wyściółka i instrukcja obsługi po polsku. Tutaj różne błędy i tak dalej, które mogą wyniknąć. Natomiast, natomiast jest pewien haczyk, jeśli chodzi o wszystkie, o wszystkie przetwornice. Już idę zrobić pewne doświadczenie, ale muszę ją podłączyć. Podłączę ją do samochodu pod, bezpośrednio pod akumulator.
Jestem już przy samochodzie, po prostu położyłem ją tak, żeby bezpośrednio tutaj z samochodu móc zasilić poprzez te krokodylki. Na razie jest wyłączona i zaskakująca będzie to rzecz dla wielu na, najprawdopodobniej ludzi i również to będzie powód, k-, przy którym często ludzie dochodzą się, klienci w sklepie i tak dalej, odsyłają przetwornicę bez względu na, na producenta. Po prostu odsyłają, twierdząc, że prostownica, y, przetwornica. Co ja z tą prostownicą? Ponieważ prostownicę mam tutaj do włosów y, i w związku z takimi urządzeniami ten temat jest zaskakujący. Y, oddają je, twierdząc, y, że po prostu jest uszkodzona. Zobaczcie. Y, mam tutaj też watomierz, po prostu miernik mocy. Y, I co się okazuje? Tutaj przejdę teraz na stronę producenta, więc chwilowo na komputer przerwę tę relację. Za chwilę, za chwilę wrócę, żeby dokładnie powiedzieć, jaką użyłem prostownicę do włosów. No, nawiasem mówiąc, um, używanie przez kobiety prostownic jest też ciekawą sprawą. Ale za chwilę wracam do tematu. Właśnie jestem na stronie Remingtona. O, to, o tym, co mówiłem, o te dane techniczne. No, ze strony Media Expert, ponieważ pudełka <laughs> nie mam, wyrzuciłem, ale to jest ta prostowalnica, prostownica, tak, prostownica Remingtona. Zjeżdżam na dół, chodzi mi o dane producenta. Gdzież tu jest napisana moc? Jest moc wyrażona w watach czterdzieści watów. Prawda? Tutaj podkreśliłem czterdzieści watów. I o tą właśnie liczbę mi chodzi. Tak naprawdę nie jest to czterdzieści watów, ale o tym zaraz powiem. Tak, <laughs> po prostu no muszę taką dygresję zrobić. Kobiety, które mają kręcone włosy, chcą sobie je zawsze prostować, może nie zawsze, ale bardzo często. Nigdy przez całe życie nie mogę zrozumieć dlaczego. A te, które mają proste włosy, stosują lokówki. Powiedzcie, drogie panie, albo zapytajcie się, jeżeli faceci to oglądają, nie? Swoich żon, dziewczyn, kochanek i innych, jak to jest i dlaczego tak jest. Ale wiem to, że taka sytuacja ma miejsce. <laughs> Po prostu jeżeli kobieta ma ładne, kręcone włosy, musi używać prostownicy. Tutaj mam model Remingtona i to dotyczy się, jako przykład, bo to dotyczy się wszystkich urządzeń, yy, przynajmniej znak, wiecie co, znakomitej większości urządzeń grzejnych. I tak jak widzieliście, ta prostownica według danych producenta ma czterdzieści watów. I jest to w pewnym sensie scam, w pewnym sensie oszustwo, czterdzieści watów, ponieważ posiada układ który zwiększa y, ładowanie, zwiększa moc, zwiększa moc. Wszystko dla dobra konsumenta, jak, jak wiele rzeczy dzisiaj, wszystko dla dobra konsumenta. Chodzi o to, żeby ona rozgrzała się jak najszybciej, więc początkowo ta podawana przez producenta czterdzieści watów moc grubo przekracza siedemset, grubo przekracza osiemset watów. Zrobię teraz doświadczenie. Podłączę ją pod, tutaj mam końcówkę przedłużacza z domu, z dwustu trzydziestu, dwustu trzydziestu woltów po prostu z gniazdka w domu. Podłączę przez ten watomierz i zobaczycie, ile pobiera prądu. Czemu to robię? Ponieważ podłączając tą przetwornicę, prostowalnicę, przepraszam, już mi się myli, prostowalnicę, czy też prostownicę powinno się chyba mówić poprawnie, bezpośrednio pod trzystuwatowym dla, dla mocy ciągłej przetwornicy napięcia, yy, ona po chwili zapala się czerwona lampka błędu i odcina, odcina ją. I żeby teraz ją uruchomić i żeby ona się rozgrzała, trzeba yy, po prostu cały czas kilka razy ją włączać i wyłączać, żeby ona się rozgrzała. Ale przechodzę do poboru rzeczywistego, yy, rzeczywistego poboru mocy. Zobaczcie, mam podłączoną prostownicę do watomierza, a wszystko jest z domowej instalacji dwieście trzydzieści woltów, tak jak mówiłem. I tutaj mamy odczyt, żeby było to dobrze widać, o tu trochę w cieniu. W tej chwili jest wyłączona, prawda? Tu jest na zero, zero watów. Tak, tu trochę przykurzony ten miernik. zero watów. I uwaga, włączam prosto, prostownicę. osiemset dziewięćdziesiąt, widzieliście? I później zmniejsza się, zmniejsza trzysta, dwieście siedemdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt trzy, zobaczcie, dwieście czterdzieści. Początkowy pobór przekracza osiemset watów, później jest też dużo, o chociaż w porównaniu do osiemset mniej, ale gdzie jest to czterdzieści watów? Cały czas nagrywam w jednym odcinku, w jednym ciągu, nie? Zobaczcie, sekundy cykają, natomiast mamy sto dwadzieścia pięć watów. Ja czuję, że ona się już właśnie nagrzewa. Tutaj, o, świeci się oczko. To jest, przypominam, z przedłużacza z domu, normalnie z sieci zasilany. Gdzie jest to czterdzieści watów? osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt osiem. No, cały czas nagrywam i ciągle nie ma, i ciągle nie ma deklarowanej mocy. I teraz mamy taką sytuację, jeżeli tą czterdziestowatową przetwornicę, ale podkreślam, po to robię ten filmik, większość urządzeń domowych, dzisiejszych, tak zwanych nowoczesnych, za chwilę włączę starą yy, radziecką jeszcze grzałkę, zobaczymy, jak tam będzie.
Ale większość nowoczesnych urządzeń tak właśnie działa. Deklarowana moc przez producenta to jest chyba moc średnia mierzona w ciągu godziny, ale nikt przez godzinę nie używa prostownicy, w tym przypadku do włosów, czy też lokówki, czy też innego grzejnego elementu, prawda? Zobaczcie, już minęła minuta i jest pięćdziesiąt trzy, grubo ponad minutę, jest pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dwa waty zużywana. Jeszcze nie ma czterdziestu deklarowanego przez producenta. Cały czas świeci się, prawda? Czyli moc urządzenie reguluje sobie po prostu w sposób ciągły, w zależności od temperatury. I jest to jak najbardziej dobrze. Ale podkreślam, prostownicę mm, kobieta, dziewczyna używa pięć, góra dziesięć minut, tak? Yy, więc średnia, średnia dla mm, dziesięciu minut będzie wynosić jakieś sto trzydzieści watów. Natomiast dla pięciu minut będzie wynosić jakieś y, około dwieście watów. No, zacząłem to trochę obliczać dla minutówek, bo no, nie da się, bo trzeba byłoby w, w interwałach, w przedziałach sekundowych. Widzieliście, jak startowała od osiemset, później była tam siedemset, sześćset, pięćset i tak dalej. I jeszcze mamy czterdzieści trzy, a nie czterdzieści. Widzicie, to czterdzieści watów to jest chyba po prostu powinno pisać najmniejsza używana moc. I teraz jak tego typu, yy, podkreślam, urządzenia, chodzi o przetwornicę, w stosunku do przetwornicy. Jeżeli podłączymy ją tutaj do przetwornicy, natychmiast, praktycznie po chwili, po krótkiej chwili będziemy mieć kod błędu. Ta czerwona lampka się tutaj zapali i, i, i koniec, tak? I koniec. I, i ktoś powie, no jak to, czterdzieści watów, a przetwornica ma trzysta i mi nie chodzi, nie? No taki jest efekt i oddają przetwornicę. Proszę na to zwrócić uwagę, ponieważ jest to efekt wielu nowoczesnych urządzeń. Mamy teraz trzydzieści dziewięć i dziewięć, osiągnęła zużycie czterdzieści watów po kilku minutach. Po kilku minutach. Hmm? Ciągle, o, ciągle się tutaj świeci. Ona w tej chwili jest dogrzana, tam chyba dogrzewa się do około dwustu stopni, czyli teraz ma dopiero te powiedzmy czterdzieści watów, trzydzieści dziewięć i jeden, no, według tego miernika. Tak, także test przy udziale y, sieci, przedłużacza z sieci, y, uważam za zakończony. Myślę, że przy kupnie przetwornic należy zwrócić uwagę dobrze na to, jakie odbiorniki y, mamy y, chęć używać i jaka jest ich charakterystyka mocy w, w stosunku do czasu, prawda? Żebyśmy nie byli właśnie tak zaskoczeni, że jak to, trzystuwatowa w tym przypadku. W tym przypadku do tej prostownicy, żeby ona się nie wyłączyła, należałoby zastos-, zastosować przetwornicę tysiącwatową, tysiącwatową moc ciągłą. Ona ma wtedy tysiąc pięćset chwilowe.
A teraz używam sobie mm, starej radzieckiej jeszcze grzałki. Widzicie, radziecka grzałka, która ma napisane zero przecinek pięć kilowatów, bo to są oczywiście rosyjskie lit-, litery. Czyli pięćset watów, pięćset watów do szklaneczki z wodą. Cały czas jestem na watomierzu podłączonym w przedłużacz z sieci domowej. Włączam wtyczkę i mamy pobór. Od razu praktycznie wskakuje na pięćset, pięćset watów, w tej chwili pięćset trzynaście. Tak? Nie ma czegoś takiego, nie ma takich układów. To jest element grzejny, od, za, normalnie to opor, opornościowy charakteryzuje się stałym, stałym poborem. Mamy pięćset dziewięć, niewielkie wahania, pięćset jedenaście, pięćset dziesięć. Bardzo szybko nagrzewa mi tą wodę, powiedzmy na kawkę. Powiedzmy, że jestem teraz na kampingu i chciałbym nagrzać, ale chciałbym tak z przetwornicy zrobić, więc z tego niestety nie, ponieważ zaraz to sprawdzę, ale uważam, że za dużo. pięćset watów, jak ona ma trzysta watów mocy, mocy ciągłej, trzysta watów. Prawda? Woda się już prawie gotuje, a tutaj mam pięćset czternaście, pięćset piętnaście watów. O, i grzałeczka sobie grzeje inaczej niż w przypadku zaawansowanych nowych urządzeń. Tak jak wykazałem. O, woda się już gotuje, możemy wyłączyć. Specjalnie robię to doświadczenie dla Was, żeby zwrócić Wam uwagę w kwestii kupowania przetwornic napięcia. Tutaj nie ma większego znaczenia, czy to jest tak zwany czysty sinus, czy ten sinus, sinus aproksymowany. Zaraz do tego przejdę, ale jeszcze, żeby dokończyć <laughs> doświadczenie. Z ciekawości, z ciekawości nawet tego wcześniej nie robiłem. Tą samą grzałeczkę podłączam przez ten watomierz yy, i włączam przetwornicę tutaj teraz z akumulatora. Z akumulatora. Nie puściła, dosłownie na sekundę puściła i rozlega się dźwięk, po prostu moc została przekroczona. Nie ruszy ta grzałka. Nie ruszy ta grzałka z trzystuwatowej, yy, o mocy ciągłej trzysta watów przetwornicy napięcia. Jeszcze raz. No, od razu pokazuje trzysta, ponad trzysta i rozlega się dźwięk, że jest coś nie tak. Teraz jeszcze raz dla przykładu włączam tą tego Remingtona, yy, tą prostownicę do włosów. Yy, zero watów jest na zero, ale ona jest teraz gorąca. Ona jest teraz gorąca, więc jak widzieliście na tym doświadczeniu z sieci, yy, w tej chwili bierze mało, około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu watów, więc powinno być dobrze. Yy, Tutaj już jest włączone zero watów, włączam ją tu.
O, chwilowo było nawet czterysta, prawda? I od razu fault. Od razu, czyli nawet też się nie włącza. Co można zrobić? Można się ratować, włączając i próbując ją rozgrzać chwilowo. Widzicie? sto dziewięćdziesiąt wskoczyło i nie wyrzucił błąd. Nie wyrzucił. sto trzydzieści jeden teraz działa. Teraz działa. Po prostu włączając ją i wyłączając, jak jest zimna, o tak kilka razy, po każdym wyrzuceniu można dojść do tego, że ona się rozgrzeje. Bo to już jakby spraktykowałem, prawda? I tutaj jest zużycie sto dwa, ono teraz spada, więc trzystuwatowa yy, przetwornica napięcia w ten sposób się dopiero sprawdzi. Widzicie? Nie kierujmy się zawsze przy urządzeniach grzej-, grzewczych, przy, czyli opornościowych, również przy jakichś wiertarkach i tak dalej, które mają... Z wiertarkami jest o wiele łatwiej. O wiele łatwiej. Dopiero może zostać wyrzucona, kiedy nawet na luzie pracuje, a dopiero jeżeli coś wiercimy i wtedy rośnie pobór mocy i wtedy y, może wyrzucić. No i w tej chwili bierze pięćdziesiąt osiem watów. Świeci się tutaj lampeczka, ona grzeje, ona po prostu podgrzewa temperaturę, biorąc tyle i przetwornica działa. Powtarzam, wielu ludzi może zostać zaskoczonych tym, ja już ją wyłączam, koniec testu tej, tej prostownicy do włosów. Wielu ludzi może zostać zaskoczonych tym, że właśnie producent podaje czterdzieści watów, o to mi spokojnie, spokojnie na kempingu taka przetwornica napięcia da radę. Jednak nie, kochani, nie da rady, nie da rady. Jeszcze podłączę wiertarkę. Teraz y, doświadczenie z wiertarką. Stara bożka, która towarzyszyła mi, towarzyszy mi od ponad dwudziestu lat, przeszła całą budowę domu, wcześniej remont mieszkania w bloku. To jest po prostu niezawodny sprzęt. Nie wiem, czy dzisiaj takie robią, to tylko dygresja, chociaż mimo to, że nie jest ta to seria niebieska, tylko ta zielona, włączam, włączam przetwornicę napięcia zero watów i startuję z wiertarką. I ma. No, ona ma regulację obrotów, więc widzimy, jak dodaje y, jej obrotów, jak rośnie, rośnie moc na maksimum dwieście watów, tak? Tak, tutaj nie ma najmniejszego problemu, ale gdybyśmy zaczęli wiercić w stali na przykład wiertłem, ta moc wzrośnie grubo powyżej dwustu watów, ponieważ, dla, ponieważ dlatego, no niech będzie, deklarowana tutaj moc przez producenta jest pięćset watów i to jest prawda, i to jest prawda, pięćset watów dla maksymalnego obciążenia tej wiertarki, a normalnie Normalnie dwieście watów, pod dwieście watów. Tak to po prostu wygląda. A z zupełnej ciekawości mam szlifierkę kątową firmy Einhell, gdzie moc deklarowana na tabliczce zamianowej jest osiemset pięćdziesiąt, osiemset pięćdziesiąt watów. Czy ona w ogóle ruszy? Oczywiście też bez przyłożenia do materiału, czyli na sucho. I zobaczymy, ile bierze na sucho. Biorę w dłoń tą szlifierkę kątową, w tej chwili jest zero i włączam. Wyskoczył błąd. Trzeba to skasować. I jeszcze raz. Ruszyło. Po prostu zachowuje się tak, że jest to na granicy tej mocy. Widzieliście, za pierwszym razem widać popłynął prąd większy, odpowiada, przekładający się na moc ponad trzysta watów i komunikat, że została wyłączona, tak? Ale no, zebrała się. Powiedzmy od biedy, delikatnie przykładając do jakiegoś materiału, byłbym w stanie być może przeciąć jakiś, nie wiem, profil metalowy. Tak to wygląda. Oczywiście jeszcze wentylatorek. Wentylatorek dwieście trzydzieści woltów. Podłączam. Zaczyna chłodzić. Tutaj już jest znikomy pobór, pewnie będzie czternaście, czternaście trzy, czternaście przecinek jeden, teraz dwa wata. <laughs> Więc tego typu y, urządzenia o, można sobie jak najbardziej zasilać. To jest jego maksymalna moc, czternaście watów. Jak najbardziej. Teraz o co chodzi z tą czystą sinusoidą? Ja już odłączam to, co chciałem przekazać, przekazałem, żebyśmy uważali na, na grzejne wszelkie urządzenia. A teraz dlaczego pełna sinusoida? To już też odłączę ten miernik. Zawsze najlepiej minus odłączyć najpierw i teraz plus. Ta przetwornica, którą widzicie, jest przetwornicą o tak zwanym czystym, czystym sinusie. Co to oznacza? Przetwornice w tej chwili na rynku są dwojakiego rodzaju. Te tańsze, nawet sporo tańsze, to są przetwornice o wykresie, o wykresie mm, tak zwanym aproksymacyjnym. Cóż to za dziwne słowo, po prostu jest to y, sinusoida, tak jak tutaj mamy sinusoida nie taka, tylko sinusoida o przebiegu prostokątnym. Po prostu gdybyśmy mieli na osi tutaj powiedzmy wolty, tutaj czas, to nie, wykres, przebieg tego prądu nie byłby taki jak tu, tylko po prostu byłby kwadratowy. O, taki kwadratowy. Nie nadaje się taka zwykła przetwornica. Znaczy powiem tak, zależy konkre- od konkretnego urządzenia, ale generalnie do silników szczotkowych nie za bardzo się nadaje. Po prostu będą, będą raczej pracować, natomiast będą hamowalne. Po prostu przez ten przebieg prostokątny, właśnie aproksymacyjny. Co to jest? No teoretycznie jest to, powiedzmy, aproksymacja, definicja to jest przybliżenie funkcji za pomocą jakiejś innej funkcji, ale prostszej. Czyli można by tu mówić, że w przypadku tych przetwornic zwykłych, nie o tak zwanym czystym sinusie, pojawiają się błędy aproksymacji, czyli błędy przybliżenia. Ten wykres, tak jak rysuję palcem, prostokątny wykres, o taki, zamiast taki jak powinien być, powoduje, że jest ona właśnie, ta funkcja przebiegu napięcia jest kreowana w sposób sztuczny, przybliżony, impulsowy i dlatego pewne rzeczy nie będą dobry, dobrze pracować. Niektóre oprócz silników komutatorowych, czyli szczotkowych, no źle mogą pracować niektóre zasilacze urządzeń elektronicznych. Niektóre będą pracować, bo to zależy od typu zasilacza. To zależy jeszcze od typu zasilacza, ale można liczyć się z tym, że po prostu będą, będą bardziej wrażliwe. Niektóre telewizory i tak dalej, czy telewizorki, jakieś małe laptopy mogą odczuwać problem ze zwykłymi przed, przetwornicami. Natomiast do urządzeń grze, grze, grzejnych nie będzie miało to większego znaczenia. Ja zdecydowałem się na tak zwany czysty sinus pure, czyli przetwornicę o charakterystyce przebiegu napięcia w jednostce czasu identycznym jak, przy, jak z gniazdka, po prostu jak z gniazdka. I to byłoby generalnie dzisiaj na tyle o przetwornicach. Może się ten filmik, dlatego go robię, komuś przyda, komuś, kto będzie chciał zrobić, kupić coś, podłączyć właśnie taki element grzejny o mocy czterdzieści watów, jak ta prostownica do włosów i będzie, będzie zaskoczony, że o, o, coś jest, coś jest nie tak, prawda?
Tu już na miejscu ta przetwornica została <laughs> przeze mnie przykręcona. No tak wygląda, jak wygląda. Tu jeszcze tylko pozostało mi posprzątać, bo jeszcze trociny i tak dalej. Dobrze to odkurzę i już szafeczkę przystawiam, przykręcam, mocuję tak, jak powinna być. Generalnie jest skończona, oprócz, oprócz sterownika, który właśnie, nie wiem, na razie chyba się wstrzymam z jego montowaniem. Ten sterownik, który wspominałem, że on, tutaj wyprowadzone zostały przeze mnie już przewody, yy, kontrolka i zasilanie yy, samochodowej instalacji dwanaście wolt, doprowadzającej do tego yy, przetwornika, który ma ładować awaryjnie w czasie niepogody i tak dalej, w czasie jazdy z alternatora samochodu ma ładować ten akumulator. Jeszcze jest kwestia akumulatora, prawdopodobnie tutaj, no, muszę się zastanowić, wstawię chyba inny. Yy, znaczy chyba też kwasówkę na razie, chyba na razie kwasówkę, yy, bo już po prostu <laughs> nie mam czasu. Yy, zawodowe sprawy inne, no po prostu trochę się to przeciąga. Ja w ogóle tak dużo, praktycznie cały dzień wstaję wcześniej, to mam jakieś, jakieś sprawy, jakieś załatwiania, jakieś prace. <laughs> Także ta szafka to jest tylko w wolnym, wolnym czasie. Potrzeba teraz mi bardzo jest, żebym tutaj posprzątał, bo wygląda to nieciekawie. Yy, tutaj można ją załączyć, kiedy się tak włączy bezpośrednio tutaj na przykład z akumulatora. O, i, i pali się tutaj zielona. W tej chwili ten akumulator jest rozładowany, więc alarmuje mi, że jest rozładowany. O, brak odpowiedniej mocy, ale, ale to tak jest. A tutaj po przełączeniu mam y, pociągnięte z wyjścia odbiorników prądu z tego, y, z tego sterownika solara, ale solara jeszcze nie ma. Na razie to wszystko. Cześć!